Cześć, witajcie. Po półfinałach będzie czas na finał, ale póki co najpierw mecz o trzecie miejsce, w którym to zmierzą się dwie drużyny, które odpadły w meczach półfinałowych, a więc Piast Gliwice, a także e, Wisła Kraków. No i ciężko tak naprawdę wskazać tu faworyta, bo e, z jednej strony Piast Gliwice to jest zespół taki z środka tabeli, ale w zeszłym sezonie byli wicemistrzem Polski, także no bardzo dobry wynik. Z kolei Wisła Kraków zespół, który e, jeszcze pięć dziesięć lat temu dominował w naszej lidze, ale ostatnio e, jest raczej w środku tabeli, także no szanse tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Zobaczymy, kto dzisiaj e, wygra i e, zdobędzie brązowe medale, że tak powiem, za zdobycie trzeciego miejsca. Także nie przedłużając, moi drodzy, zaczynamy. Cztery saszetki. E, karta specjalna liczy się e, podwójnie, także zaczynamy. Piast kontra Wisła Kraków, mecz o trzecie miejsce. Na początek mamy Ruch, Legię, która będzie grała w finale, e, Jagiellonia, Lechia i moi drodzy, mamy Piasta, Sasa Żywiec na jeden zero, a więc Piast e, fajnie zaczyna ten mecz, jeden zero dla Piasta i karta specjalna Gwiazda Marcin Robak z Lecha, ale Lech, moi drodzy, będzie grał w finale właśnie z Legią. Także na razie po pierwszej saszetce mamy prowadzenie jeden do zera Piasta. Saszetka numer dwa idzie do otwarcia. A kogo my tu mamy? Patrzcie, moi drodzy, Arkadiusz Głowacki, e, no właściwie już legenda Wisły Kraków, e, strzela gola dla Wiślaków, a więc mamy jeden do jednego. Arek Głowacki, ależ się e, złożyło, piękny gol dla Wisły. Tu mamy kolejną Wisłę, ale tą z Płocka, to się oczywiście nie liczy. E, Cracovia, Pogoń, e, Śląsk i karta specjalna jest to Śląsk Wrocław Morioka na Gwieździe. Także dwie saszetki zostały do otwarcia. No zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Na razie póki co mamy w meczu remis jeden do jednego. Dwie saszetki. Połowa meczu. Może się tu jeszcze na pewno dużo zmienić. Tutaj mamy te zasady gry, ale to nas nie interesuje.
Na początek Wolski na Idolu z Lechii. Dalej Zagłębie. O proszę, mamy gola. Gol dla Wisły Kraków, jest to Maciej Sadlok, a więc dwa jeden dla Wisły. Wisła wygrywa. Tu znowu mamy Wisłę, ale tą z Płocka. Pogoń. I mamy tu żelazną ścianę z Legii. No, gdyby ta saszetka zdarzyła się w finale, no to Legia tu miałaby dwa gole, ale to dopiero w następnym odcinku. Także moi drodzy, na razie Wisła Kraków wygrywa dwa do jednego, ale to jest tylko różnica jednej bramki. W tej ostatniej saszetce może się wszystko zmie- zmienić, jak, jak ten Piast strzeli tutaj gola. Mielibyśmy wtedy dogrywkę, chyba że Piast strzeli dwa. Na razie mamy Pilipczuka z Korony, Lechia Kuświk, Śląsk Gonçalves, Łęczna Bonin, Petra Wicjus z Zagłębia i ostatnia karta, czy będzie tutaj Piast, a może jednak Wisła może będzie. Mamy pomocnika, jest to, jest to Korona, duet nie do powstrzymania, Możdżeń i Kiełb, a więc moi drodzy, mecz o trzecie miejsce zakończył się wynikiem dwa do jednego dla Wisły Kraków. No i myślę, że to jest dobry prognostyk dla Wisły na tą rundę wiosenną w Ekstraklasie. Gdyby udało im się zająć trzecie miejsce, to byłby na pewno bardzo dobry wynik dla tej drużyny. Czy tak będzie? Będzie na pewno to trudno, bo w Ekstraklasie mamy Legię, Lecha i bardzo dobrze sobie w tym sezonie radzące Lechię Gdańsk i Jagiellonię Białystok. No ale podsumowując to dzisiejszy odcinek, mecz o trzecie miejsce Wisła Kraków wygrała jednym golem z Piastem Gliwice. Natomiast ja już Was bardzo serdecznie zapraszam na następny odcinek jutro. Wielki finał Lech Poznań kontra Legia Warszawa, a więc wielki hit. No i też możecie napisać w komentarzu pod tym filmem, komu kibicujecie, czy Lechowi, czy Legii. Zobaczymy jutro, komu uda się wygrać. Także do jutra, trzymajcie się, cześć.